Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego.
Poniedziałek zostajemy jeszcze w temacie mercedesowym, jeszcze przez 2 tygodnie, bo oczywiście ciśniemy naszego Mercedesa na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i dziś zobaczycie finał, czy nie? Znaczy nie wiem, jak się wyrobimy. Mam nadzieję albo prawie, albo jeszcze, albo już finał tego Mercedesa wośpowego, który zacznie się licytować w przyszłą niedzielę, znaczy najbliższą niedzielę, dokładnie tydzień przed finałem. Więc od niedzieli będzie na aukcji, natomiast kilka stów wstępu. Samochód oczywiście jest absolutną petardą, to już wiecie, to już widzieliście, zresztą to, co chłopaki zrobili, to jest w ogóle mistrzostwo świata. Ale jest jeszcze jeden samochód na aukcji wośpowej, który przechodził przez nasze ręce i czujemy, że też jest bliski naszemu sercu, bo nie wiem, czy pamiętacie, jakiś czas temu Moskwicza, którego licytowaliśmy bodajże w marcu, z tego co pamiętam, po wydarzeniach na Ukrainie, czyli Moskwicz, który uratował wieloosobową rodzinę, które wyjechali z terenu Ukrainy, przyjechali nim do Polski. Taki samochód, który odkupiliśmy, przygotowaliśmy, sprzedaliśmy na cele charytatywne, a został przekazany. I Rafał, który zwyciężył tą aukcję, wystawił dziś ten samochód na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy i dzisiaj już jest kilkanaście, czy tam chyba 15 tysięcy złotych, czyli mniej więcej tyle, ile wtedy udało nam się osiągnąć, a zostało jeszcze 2 tygodnie do końca, więc znajdźcie tutaj gdzieś pojawi się w opisie wrzucimy link do tego Moskwicza, jeżeli będziecie chcieli już uczestniczyć w jakiejś aukcji, to tam, a na Mercedesa jeszcze tydzień czekajcie. Patrzcie, co się dzieje z Mercedesem.
A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie OC dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, 150 zł w ciągu 30 dni wróci na wasze konto.
No właśnie, plan jest taki, żeby nie robić naklejek na tym samochodzie, tylko żeby to było prawdziwe arcydzieło. Nie patrzymy na ręce? <laughs> No dobra, ale serce można. Chodzi o to, żeby to wszystko było absolutnie fajne, indywidualne i faktycznie malowane i takie, jakie jest. Malowałaś już kiedyś o te serce wośpowe?
Ty wiesz, że chyba nie?
No widzisz? No to najwyższy czas.
Pierwszy raz.
To najwyższy czas.
Człowieku.
Plan jest taki. Majka przyjechała na 2 dni i będzie to robił. Jutro skończysz to, tak? Z jednej i z drugiej strony idzie serce wośpowe, jest logo Autopartnera, jest logo naszego kanału, które jest znacznie niżej, gdzieś dalej schowane i tak już zostaje. Ale powiem wam, że teraz to, co jak wygląda ten samochód teraz pod kątem samego koloru, no to jest coś absolutnie niezwykłego. A, tu, zobaczcie.
Fajnie, zobacz, to jest piękne, że to jest tak naprawdę ta struktura, która jest taką prawdziwą strukturą pędzla. Zobaczcie, widzisz, Robert, widać to? Takie, że to jest takie absolutnie nierówne. Super to jest.
Ja to widzę.
No, fajne to jest. A to widziałeś, jak Majka to robi pędzlem? Potem będzie robiła, no to idź tam, zobacz. Porobi to w ogóle właśnie pędzlem. No. Takie rzeczy tu się dzieją. Czyli arcydzieło, rękodzieło. Idziemy? Idziemy, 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 idziemy. Jest profesor Nakamichi, który dojechał. Tak naprawdę to jest jeden z ostatnich elementów, który jest przygotowaniem tego merca przed aukcją. Poza kołami.
Poza kołami.
One są w poniedziałek u nas, te koła, ale zobaczcie, jak wygląda. A. Fura. B. Zobaczcie, jak dobrze wygląda profesor Nakamichi.
Witam wszystkich.
<laughs> C. Widzę, że poszedłeś grubo, bo nie polega to tylko i wyłącznie na wymianie jednostki grającej.
Nie, biorąc pod uwagę, że tutaj w tym samochodzie, no niestety głośniki oryginalne.
One były dramatyczne, te oryginały.
Tak, one skończyły swój żywot, bo odchodzi z nich zawieszenie, więc my je wymienimy na zestaw przedni oraz zestaw tylny.
Aha, okej, dobra. U nas nawet na YouTubie czasami jak jest przester, a to nie było takiego pięknego dźwięku jak z tego chińskiego radia i z tych takich.
No. To chińskie radio było bardzo fajne. Pierwszy raz powiem szczerze, że taką firmę widzę.
Bo może ona powstała na chwilę w Chinach, w jakimś małej miejscowości 14-milionowej.
Być może. Możliwe.
Na lokalny rynek produkowała.
Czyli najprawdopodobniej Shenzhen, tam gdzie wszystko robią. Natomiast no, widzę, że udało się dopaść oryginalną jednostkę.
Tak, no. I co o tym powiesz? Bo my to kupiliśmy bez twojej konsultacji, ale to jest oczywiście oryginał.
Tak.
No ma minimalnie, ale wiesz co, nie udało mi się znaleźć nic ładniejszego z ładniejszymi gałeczkami. Z drugiej strony jakby, wiesz, no to idealnie pasuje do wozu.
Wiesz co, plus sytuacji jest taki, że to radio jest w pełni sprawne, bo go już sprawdziłem, podłączyłem, ono chodzi, nie ma najmniejszego problemu.
Okej.
Ma odblokowaną funkcję AUX, dzięki czemu już przygotowałem do niego Bluetootha, więc będzie można streamować muzykę.
Czyli będzie normalnie głośno.
Tak, minus tych radioodtwarzaczy jest taki, że ten napęd, który jest tutaj, to jest do nawigacji.
Okej.
Więc fizycznie zawsze do niego była potrzebna zmieniarka, którą trzeba mieć było w samochodzie. Była zainstalowana, ale tutaj jej nie ma.
No dobrze, ale jeżeli będziemy mieli Bluetootha i będziemy mogli sobie podłączyć, czy tam AUXa, tak? Będziemy mieli...
Będzie przez AUXa grał Bluetooth.
Okej, przez AUXa będzie grał Bluetooth, czyli jeżeli będziemy mieli Bluetootha, to nie mamy potrzeby posiadania zmieniarki, bo muzę będziemy puszczali z telefonu.
Tak. Nie. No tak, oczywiście. Spotify, Tidal, no co tam kto będzie.
Zwał jak zwał, jakby, ale możemy sobie wtedy, tak, okej.
Dokładnie. Dokładnie.
Znaczy dla mnie to jest okej, jakby dla was podejrzewam, że też, to bo jakby czasy się zmieniły, już mało kto słucha pewnie na płytach muzy.
No, są użytkownicy, wczoraj miałem klienta, który stwierdził, że on tylko na płytach słucha i chce radio z płytami do samochodu, ale to jest rzadkość tak de facto dzisiaj.
No ale jakby Wiesz, fajnie jest mieć wszystko pod ręką i włączone z przycisku.
No, w dzisiejszych czasach zazwyczaj całą bibliotekę muzyczną mamy w telefonie, więc to jest zrobione.
Tak. Dobra. I to jest tak, to jest radio. A co z sprzętem grającym w postaci samego nadajnika dźwięku?
Tak. Więc tak, jeśli... To znaczy tak, Bluetooth już jest przygotowany z oryginalną wiązką do Mercedesa i do tego będziemy mieli podłączony wzmacniacz z procesorem A-Wave.
Mhm.
Taki malutki wzmacniacz, który ma 4 razy 50 W na głośniki oraz wyjście dodatkowe na subwoofer.
Okej.
I to jest wzmacniacz z procesorem DSP, czyli mamy możliwość ustawienia sobie dźwięku tak jak na przykład u Ciebie w Bentleyu.
A, no to
Nie aż tak dokładnie i nie aż tak fajnie, no bo tam był zupełnie inny procesor i dużo droższy. Natomiast tutaj już możemy sobie skorygować charakterystykę brzmienia samego wnętrza samochodu, możemy sobie skorygować miejsca montażowe głośników, żeby to po prostu grało nam fajnie, nie?
super. Dobra, czyli teraz tak. Czyli dajesz wzmacniacz, rozumiem, że dajesz 4 nowe głośniki w oryginalnych miejscach.
Tak. Tak. Głośniki tutaj już są przygotowane.
To są te.
Tak, to jest również głośniki firmy Steg oraz Empire.
I one są fajne, sensowne.
Tak. To jest taki zestaw, który naprawdę bardzo fajnie gra, nie wymaga dużej ilości prądu, czyli nie wymaga dużego wzmacniacza, dlatego właśnie ten zestaw jest tak, że tak powiem, odpowiednio dobrany do tego wzmacniacza, który tutaj mamy.
Dobra, a powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo powiedziałeś mi, że ten wzmacniacz ma wyjście na subwoofer.
Tak.
Czy ty chcesz powiedzieć, że masz taki pomysł subwooferowaty do tego wozu?
Tak. Mam. To jest też subwoofer firmy A-Wave. O, z drugiej strony się otwiera, który zamontujemy po prostu w bagażniku.
Co ty mówisz?
Tak. To jest konstrukcja, która ma głośnik 25 chyba centymetrowy, z tego co pamiętam, wzmacniacz wbudowany w siebie i to mamy takiego boksika, którego zamontujemy w bagażniku.
Ty, no cieszę się jak dziecko, że poszedłeś aż tak grubo, że jest jeszcze do tego subwoofer i wszystko po kolei.
Tak, dokładnie tak, bo będzie cały kompletny zestaw w tym momencie. Fajne nagłośnienie z oryginalnego radia, żeby nie zmieniać wyglądu tego wnętrza samochodu.
Ale petarda! Słuchajcie, nie zostaje wam nic absolutnie innego jak licytować. My tak obstawiamy, że to będzie ten tydzień tuż przed finałem, kiedy on trafi na aukcję. Kurde, ale to będzie fajne auto.
Bardzo fajne auto.
Jak ja się cieszę, że trafiliśmy ten wóz.
Bardzo ładny egzemplarz.
No, naprawdę, kurde, będzie takim absolutnym sztosem i będzie tak kogoś cieszył. Ja już zazdroszczę.
Oj, widzę, że tutaj już są gotowe znaczki.
No, Majeczka nas skończyła, widziałeś?
Tak.
Fajne jest to, zobacz, one oczywiście nie są tak jak naklejka, tak? Jak w naklejce możesz, ale to jest super.
Dokładnie.
Ale to jest właśnie piękne i to jest prawdziwe takie, że to jest tak zrobione. Tutaj mamy autopartnera i niejakiego Patryka Mikiciuka, kojarzę gościa. Podobno gwiazda YouTube'a. <laughs> Nie można być wrednym sam dla siebie. <laughs> Można. I serce, oczywiście. Natomiast tak czy siak, uważam, że to jest absolutnym hitem ten wóz.
Kiedy skończysz go?
Dzisiaj.
Powiedz mi. Dzisiaj chcesz go w ogóle już, żeby już grał i żeby ten?
Tak. Będzie skończony dzisiaj.
Co ty mówisz?
W tej chwili już mamy praktycznie gotowe wytłumienie. Po w prawych drzwiach już jest wytłumienie gotowe.
A, bo jeszcze wykleiłeś go.
Tak.
Okej.
W tej chwili ja przygotowuję instalację do wzmacniacza.
Tutaj też już wykleiłeś?
Te są wyklejone, ale tutaj tylko blacha zewnętrzna, czyli ta lakierowana. Tutaj jeszcze nie są wytłumione w środku.
Mhm.
Natomiast tamte już są wytłumione z obydwu stron matą bitumiczną, przepraszam, butylową. Bitmata taką AP25, bardzo fajny produkt, bardzo fajna mata i na to jeszcze będzie oczywiście druga warstwa gąbka. Także takie to no, dobre wytłumienie.
I możemy... Ty, to... Dobra, to ja uciekam wobec tego. Ty będziesz coś jeszcze nagrywał i widzimy się...
Ja cały czas nagrywam krótkie filmiki, także
To jest ten moment, żeby zobaczyć filmiki profesora Nakamichi, a widzimy się po południu, jak będzie grać.
jak będzie grać? Dokładnie.
Ale sztos.
Jesteśmy dzisiaj przy Mercedesie CLK na aukcji WOŚP. W tej chwili zajęliśmy się drzwiami oraz systemem audio. Jak widać, głośniki w tym Mercedesie niestety są już do wymiany. Na chwilę obecną pracujemy nad wytłumieniem drzwi matą Bitmat AP25 Premium wewnątrz drzwi oraz tutaj na blasze technologicznej. Dodatkowo zdemontowaliśmy w tej chwili radioodtwarzacz, który był chińskim radioodtwarzaczem Xomax. Trudno odpowiedzieć, co to w ogóle za firma. Będziemy w tej chwili montować tutaj oryginalny radioodtwarzacz mercedesowski, który udało się zakupić, oraz dodatkowych parę rzeczy, aby użytkownik, który kupi ten samochód i wylicytuje go na aukcji, był zadowolony z dźwięku w tym samochodzie. Oto radioodtwarzacz, który będzie zamontowany w tym samochodzie, jest to oryginał. W pełni sprawny, w fajnym stanie. Jak widać, już pierwszy dźwięk wydaje jeszcze na starych głośnikach, ale już jest, że tak powiem, podłączony i działa. Tutaj będziemy mogli sobie włączyć wejście AUX, do którego podłączymy Bluetootha, dzięki któremu będziemy mogli streamować muzykę bezpośrednio do radioodtwarzacza, więc będzie on uzupełniony o funkcjonalność zestawu Bluetooth. Jesteśmy już w trakcie wytłumienia tam wewnętrznej blachy. Patryk w tej chwili wytłumia tam do końca część zewnętrzną. Za chwilkę część wewnętrzna, jednych drzwi, drugich.
I będziemy w dalszym ciągu prowadzić montaż. Ja w tej chwili robię instalację elektryczną do tego samochodu, także powolutku do przodu. W tej chwili mamy już zewnętrzną połać drzwiową wytłumioną matą Beatmat AP25 Premium. Także całe drzwi w środku są wytłumione. Oczywiście prawe oraz lewe drzwi. W tej chwili pracujemy nad wiązką tutaj do wzmacniacza. Drzwi w tej chwili będziemy zamykać tutaj również matą tłumiącą i będziemy je tłumić matą tłumiącą AP25 Premium. Lewe, prawe drzwi. Następnie będziemy montować zestaw głośników firmy Steg, model Leo 65 oraz będziemy montować oryginalny radioodtwarzacz, Bluetooth oraz wzmacniacz z procesorem DSP firmy Awave. Ale o tym za chwilkę. To są tylne głośniki do Mercedesa. Jak widać, ich stan jest agonalny. Tych głośników już praktycznie nie ma. To są głośniki 10 cm współosiowe, tylko z taką nakładką w formie tweetera, wysokotonową, papierową. Natomiast my zamiast tego głośniczka będziemy montować głośnik Empire'a CPX100, który jest głośnikiem typowo dwudrożnym, bo tutaj mamy osobno głośnik wysokotonowy, osobno głośnik niskotonowy i on będzie zamontowany w tych oryginalnych koszykach, które następnie będą wytłumione. Będzie zrobiona mini komora dla nich. To są głośniki, które są montowane w drzwiach z tyłu, w tylnej części drzwi. Tu mamy tapicerkę do drzwi, to jest głośnik niskotonowy przedni, a tutaj z tyłu mamy głośnik nisko-średniotonowy, nisko-wysokotonowy, przepraszam, do zestawu tylnego. Także to jest taka nietypowa konstrukcja Mercedesa z tamtych lat, gdzie w jednych drzwiach, bo tu mamy oczywiście jedne drzwi na stronę, były zamontowane głośniki przednie i głośniki tylne. Także tutaj tak wygląda ten zestaw. Zabieramy się za jego montaż. Tutaj mamy zamontowany wzmacniacz z procesorem Awave DSP-A6, sześciokanałowy procesor oraz czterokanałowa końcówka mocy w jednym urządzeniu. Dodatkowe dwa wyjścia RCA z procesora są w tej chwili podłączone do wzmacniacza z tyłu, który znajduje się w subwooferze. Dodatkowo do tego wzmacniacza jest podłączony kabel USB do podłączenia komputera, na którym będzie zainstalowane oprogramowanie i który będzie umożliwiał sterowanie tym procesorem DSP z poziomu laptopa. Jak widać, tutaj jest przygotowane i zakończone okablowanie zasilające, sterujące, jak i również głośnikowe i sygnałowe. Dodatkowo mamy oczywiście zamontowany już radioodtwarzacz z odtwarzaczem Bluetooth, sprawdzony, gotowy, zamontowany. W tej chwili bierzemy się za zakończenie drzwi. Mamy tutaj głośniki 10 cm Empire'a zamontowane już w swoich miejscach. Dodatkowo będziemy jeszcze wytłumiać to miejsce montażowe. No i bierzemy się za montaż głośników niskotonowych oraz wysokotonowych, które będą się znajdowały w osłonach słupków. Na zakończenie montaż subwoofera oraz strojenie systemu, ale o tym to już za chwilkę. W tej chwili mamy już drzwi gotowe. Tylne głośniki zamontowane z pierścieniem uszczelniającym. Przednie głośniki stek zamontowane. Jeszcze głośnik wysokotonowy, ale drzwi już wytłumione. Druga warstwa gąbki K3S. Bitmat również zainstalowana na jednym, jak i na drugich drzwiach. Także w tej chwili tam już mamy częściowo złożoną tapicerkę. Zbliżamy się do finiszu. Wkrótce będziemy montować subwoofer, podłączać instalację elektryczną w bagażniku, czyli zasilanie procesora, jak i również zasilanie subwoofera. Jak to złożymy, to będziemy odpalać system i wstępnie go stroić. W bagażniku mamy zainstalowane dwa bezpieczniki. Jeden bezpiecznik jest to bezpiecznik ten po prawej stronie od subwoofera, który pobiera więcej prądu. Po lewej stronie bezpiecznik jest to bezpiecznik od wzmacniacza z procesorem. W dniu dzisiejszym udało się w Mercedesie zrobić praktycznie wszystko, czyli został zainstalowany cały sprzęt, zostały zainstalowane głośniki przednie, jak również tylne. Niestety nie możemy skończyć samochodu, ponieważ tutaj panowie z MX Nowicki muszą jeszcze skończyć składać tapicerkę, ona jest w trakcie czyszczenia. Natomiast mamy zainstalowane głośniki przednie, czyli głośniki Stega z przodu, głośnik niskotonowy, wysokotonowy, głośniki Empire'a, głośniki tylne. Mamy zainstalowane radio z doinstalowanym modułem Bluetooth. Mamy zainstalowany procesor, ale to widzieliście już na filmikach. On jest schowany pod nogami pasażera. Jak również mamy w bagażniku zainstalowany w tej chwili subwoofer. Też nie jest on do końca w tej chwili zainstalowany pod względem przykręcenia i mocowania. Z prostego zasadniczego powodu tutaj też panowie jeszcze muszą ten bagażnik wykończyć i po prostu go poskładać tak jak należy, bo tam brakuje koła zapasowego i innych rzeczy. Natomiast na chwilę obecną muzyka w tym samochodzie już gra, czyli mamy połączenie się z telefonem. Jest opcja, że cały system gra, jest uruchomiony. Natomiast fizycznie będziemy kończyć ten samochód, jak już będą złożone tapicerki, będą zainstalowane fotele, będzie poskładany dół deski rozdzielczej. Wtedy przystąpimy do końcowego strojenia systemu oraz procesora DSP, aby ustawić jak najlepsze brzmienie po prostu w tym samochodzie.
Także na chwilę obecną zakres prac, który wykonaliśmy, jest w pełni, że tak powiem, wykonany, czyli montaż całego sprzętu, uruchomienie sprzętu, oczywiście podstawowe, bez końcowego strojenia. Końcowe strojenie wykonamy w chwili, kiedy będzie już samochód złożony, wyczyszczony, dopieszczony. Wtedy specjalnym zestawem pomiarowym zrobimy pomiary w tym aucie, korektę charakterystyki, korektę brzmienia, korekcję akustyki pomieszczenia, również ustawienie sceny dźwiękowej. I to będzie wykonane, tak jak mówię, już po złożeniu samochodu.